Witam, stoi pan, stój pan!
Nie, zostaw mnie, chamie!
Stój! Stój!
Na szpitalu, kurwa,
Stój! Stój!
Bo pana przejadę i pan umrze!
pojebało cię! Na szpitalu, kurwa, siedzisz i szukasz mnie, no co ty robisz, kurwa?
Stój! No, przejeżdżaj!
Aha, i leżę.
O.
Halo, wszystko w porządku, proszę pana.
No, przestań już zajeżdżać mi drogę, żebym nie szedł do szpitala, no daj mi go zanieść.
Słucham pana.
Chłopie, na szpitalu kampisz na mnie, co ty, kurwa, szacunku do ciebie nie ma?
No nie kampię, kurwa!
Wyjaśnimy sobie to w tym momencie!
To nie są krzaki! Co to, kurwa, gra?
Halo.
Proszę pana, mój kolega jest
Halo, proszę pana, wszystko w porządku?
Wąski, zapierdol mu, kurwa, z kilofa, bo przecież pierdolne zaraz.
potrącony.
Nie, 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 dobra, już, już spokojnie, już odstawiam, już, już,
Oddaj kolegę,
Pan
już.
oddaj kolegę.
odstawi kolegę!
Oddaję.
W imię rolników i mechaników!
Gadaj!
Przecież, kurwa, chłop stary siedzi z taserem na szpitalu, no przecież mnie, kurwa, rozjebie.
Kurwa jebana, no!
To jak gdzie mam się uleczyć? Na mechaniku policja! Na drugim mechaniku policja!
Na mechaniku policja, to siedzi Milana mi rifle, no gdzie ja mam się kurwa wyleczyć?
To gdzie ja mam się naprawić?
Było mówione, żeby się tam nie łapać!
A było nas było!
Kurwa!